Sympozjum nasze dotyczy rekolekcji szkolnych, a współczesne formy przekazu wiary, ponieważ jednym z organizatorów jest nasza Katedra Współczesnych Form Przekazu Wiary. I pytanie jest, czy rekolekcje szkolne mają odbywać się w szkole. Z tej racji, że rekolekcje szkolne wpisane są w program nauki religii w szkole, one siłą rzeczy są istotowo związane z całym procesem edukacji religijnej, która jest w szkole. Można by powiedzieć, że są bardzo związane i z programem katechezy, i z tymi wszystkimi dynamikami, które wiążą się z rekolekcjami. Stąd rekolekcje szkolne, sama definicja ich wskazuje na to, że są związane ze szkołą, której dokonuje się konkretna lekcja religii. Na terenie parafii może być wiele, wiele szkół, ale rekolekcje szkolne dotyczą jednej szkoły, czy to będzie gimnazjum, czy to będzie szkoła ponadgimnazjalna, czy to będzie szkoła podstawowa. Wczoraj mieliśmy kapitalne spotkanie z młodzieżą licealną, jednym z liceów, z 9 liceum w Lublinie, imieniem Mikołaja Kopernika. I młodzież kapitalnie wypowiadała się, jakie są oczekiwania ich względem rekolekcji. Mówili o rekolekcjach swoich marzeń. I z całej tej dyskusji, która trwała ponad godzinę z młodzieżą, wynika jedno, że oni oczekują, aby im mówić o Jezusie Chrystusie, ażeby mówić im od siebie, mówić świadectwo. Ci, którzy przygotowują, prowadzą rekolekcje, by byli świadkami tego, o czym mówią, żeby sami to przeżywali, żeby ich prowadzili do Chrystusa, żeby okazywali im miłość Pana Boga, a potem mówili także o ich wyzwaniach, które stoją przed nimi, o słabościach, o grzechu, ale w kontekście miłości Pana Boga, który przecież zbawia każdego człowieka, jeśli tylko otwiera się na Niego. To jest, myślę, główny jakiś taki, główna treść, którą pragnie młodzież, czyli pragnie kerygmatu, kerygmatu ewangelicznego. Oczywiście ważny jest język, jakim się do młodzieży dzisiaj przemawia, ważne są różnego rodzaju formy, ale ważne jest, żeby przy organizacji rekolekcji szkolnych nigdy nie był to show religijny.
Widzialne mówienie w świecie obrazu, gdzie jest właściwie dyktatura obrazu, wszystko jest obrazem i wyraża się poprzez ikonę, nie sposób nie mówić tym językiem. Widzialne mówienie rozumiem przez to posługiwanie się w sposób sensowny, inteligentny obrazem, ale nie rugując tego także słowa. Obraz powinien uzupełniać słowo. Słowo będące komentarzem do obrazu i wyciągającym odpowiednią kwintesencję przesłania jest chyba adekwatne na czasy dzisiejsze i dla młodzieży, dla dzieci, a zwłaszcza dla młodzieży, która jest wychowana już w tej kulturze obrazu, obrazkowej, no to jest chyba jedyny sposób docierania dzisiaj do nich. Pojęciowo, abstrakcyjnie, definicyjnie nie zwojujemy dzisiaj już świata. Natomiast Nie banalizując wykładni obrazu, ale idąc i nadążając z analizą słowa przy obrazie, możemy bardzo wiele zrobić.
I moim zdaniem, i zdaniem wielu zaproszonych gości na to sympozjum, mamy wręcz obowiązek moralny wykorzystać tę szansę obecności przestrzeni szkolnej do ewangelizacji, bo bardzo często ta młodzież nie przyjdzie fizycznie do przestrzeni sakralnej, do kościoła. Jeden z wczoraj z prelegentów pokazywał, że to jest około 10% tych, którzy regularnie są w naszych wspólnotach parafialnych. A resztę tej młodzieży mamy na katechezie. Mamy ogromną szansę, żeby ich ewangelizować. Być może nie trzeba przestać mówić o katechezie, w sensie, bo katecheza jest dla tych, którzy są zewangelizowani. A wielki procent, zwłaszcza młodzieży, jest dzieci, którzy nie są zewangelizowani. Trzeba ich zewangelizować. Rekolekcje doskonale dopełniają bardzo ważny wymiar katechezy, jakim jest mistagogia, czyli wprowadzenie w tajemnicę życie Kościoła, życie chrześcijańskiego. I to myślę, jeśli dobrze są pomyślane, zorganizowane rekolekcje, doskonale tę rolę mogą spełnić.